Witajcie na kanale. Dzisiaj niedzielny miks. Zdrapeczka za dziesięć złotych, Deluxe siedem, dwie zdrapeczki po pięć złotych, plaster miodu, dziesięć razy kasa i cztery zdrapeczki po trzy złote, trzy razy szczęśliwe linie i trzy razy owocowa eksplo- i raz owocowa eksplozja. I łącznie na dzisiejszy odcinek wydałam trzydzieści dwa złote. I zobaczymy, czy nam się coś zwróci. Oglądajcie uważnie. I zaczynamy od zdrapeczki owocowej eksplozji z numerkiem siedemdziesiąt trzy. Szukamy owoców. Zapaliłam światełko, bo dzisiaj trochę ciemno. I będziemy szukać. I szukamy pomarańczka. Mamy tutaj i tu. Teraz szukamy awokado. Awokado jest tu, tu i tu. Więcej nie widzę. Następnie kiwi. Kiwi mamy tutaj. I to wszystko. Następnie gruszka mamy tu i tu na dole. Następnie będziemy szukać melon. Melon mamy tutaj. Następnie szukamy cytrynki. Cytrynki trochę widziałam. Jest tutaj, tu, tu i tutaj mamy cytrynki. Ok. Teraz karambola mamy tu, tu i tu są dwie. Ok. Następnie ananas jest tu. Tutaj są dwa. I tutaj są jeszcze.
Ok. Następnie szukamy winogronka. Mamy dwa. Następnie truskaweczka. Tu jest jedna i tu jest jedna. Teraz banan. Tutaj mamy banany. Ok. Teraz jabłuszko. Jabłuszko sobie tu. Teraz arbuz. I ostatni wiśnia. Czyli wiśnia nam daje linię. Super. Czyli już mamy jakąś zdrapeczkę wygraną. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. I mamy zwrocik. Super. Zwrocik. Będzie D D. Tak. I pierwsza zdrapeczka wygrana. Teraz weźmiemy sobie szczęśliwe linie z numerkiem dwadzieścia sześć i szukamy symboli. Trochę oddalę. O. I szukamy symboli. Najpierw będziemy szukać słoneczko, a będziemy sobie szukać po dwa symbole. Słoneczko i wisienka. Wisienkę mamy. Tutaj jest wisienka, a słoneczka nie widzę. Następnie jabłuszko i garnek. Garnek mamy tutaj. Jabłuszko jest tu. I jabłuszko jest tu. Następnie gwiazda i winogrono. Winogrono mamy tutaj. Gwiazda jest tu. Gwiazdę mamy tu. I więcej nie widzę. A jest jeszcze tutaj gwiazda. I teraz sakwa i arbuz. Sakwa jest tu, arbuza mamy tu.
Arbuz jest też tu. Sakwa. Ok. Następny. Złoto i cytryna. Złoto jest tu. Cytrynę mamy tu i mamy linię. No super. Fajnie. Następna zdrapeczka wygrana. Super. Bardzo się cieszę. Tu jest złoto. Jest ok. Dobra. Następnie klucz i kwiatek. Tu są klucze, e, kwiatki. Kluczy nie widziałam. Teraz krab i truskawka. Krab jest tu. Truskaweczkę mamy tu. Krab jest tu. Krab. I następnie korona i pomarańczko. Pomarańczko. Korona. Następnie kości i biedronka. Biedronka. Kości nie widzę. Teraz diament i podkowa. Podkowa tutaj. Tu mamy podkowę. I to wszystko. I ostatnie dwa symbole. Serce i ananas. Serduszko mamy tu. Tu jest serduszko. Tu jest serduszko i ananasa nie widać. Czyli w tej zdrapeczce mamy jedną linię i będzie zwrocik. Jest zwrocik, trzy złote, D D. Kolejna zdrapeczka wygrana, bardzo fajnie. Teraz może weźmiemy sobie dziesięć razy kasa za pięć złotych z numerkiem czterdziestym i szukamy napisu pięć razy kasa, wtedy wygrywam przypisaną kwotę, lub dziesięć razy kasa, wtedy mnożymy razy dziesięć i Przepraszam, razy, jeżeli znajdziemy pięć razy, to mnożymy razy pięć. I szukamy czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, szesnaście i trzy. A mamy czterdzieści obok. Numer zdrapeczki. dwadzieścia dziewięć obok. piętnaście też obok. dwadzieścia osiem. Jest kolejna zdrapeczka wygrana, no super. Bardzo fajnie. osiemnaście, dwadzieścia trzy. No. Skończyło mi się miejsce w, na telefonie. I tutaj pod dwadzieścia osiem było pięć złotych. I pod trójeczką też było pięć złotych. Kontrolne A A, czyli bardzo fajnie, że coś się trafiło. I teraz zdrapiemy z numerkiem dwadzieścia pięć szczęśliwe linie. I szukamy też po dwa symbole, śliweczka i księżyc. Księżyc, śliweczka i więcej nic nie widzę. Teraz truskawka i pomarańczko. Pomarańczko mamy tu, truskaweczka jest tu i tutaj jest jeszcze truskaweczka, więcej nie widzę. Teraz krab i ananas. Tu jest ananas, kraba nie widzę. Teraz kości i diament. Tu są kości, a tu jest jeszcze ananas. Kości i diament. Kości są tu. Diamencik mamy tu i tu. I kości są tu. Ok. Teraz y, podkowa i jabłuszko. Podkowa jest tu.
I tu jest podkowa. I słonik. I cytrynka. Słonik jest tu. I cytrynka jest tu. Korona i gwiazda. Gwiazda jest tu. I korona jest tu. I tu. I teraz dzwon i pik. Pik jest tu. Dzwon jest tu. Tutaj już mamy dzwon. Ok. Teraz słoneczko i arbuz. Ani arbuza, ani słoneczka. I teraz gruszka i klucz. Gruszkę mamy tu. Tutaj jest gruszka. Tu jest gruszka. I klucza nie widzę. I dwa ostatnie symbole. Garnek i sakwa. Garnek. I <laughs> mamy następną linię, nie wierzę. Póki co wszystkie zdrapeczki wygrały. Bardzo się cieszę. Sakwa, sakwa, garnek i sakwa. Ok. I zobaczymy. Też trzy złote, super. Bardzo się cieszę. Kontrolna D D, D D, super. Bardzo fajnie. Teraz weźmiemy sobie plasterek z numerkiem dwadzieścia jeden. Raz w tej zdrapeczce udało mi się trafić bonus, chyba na premierze pszczółka. I tu szukamy trzech tych samych symboli. Podkowa i bank, gra druga, gwiazda, tęcza, gwiazda i moneta. Niestety. Gra trzecia, koniczyna, Safe, diament, bank, gra czwarta, bank, skrzynia, safe, skrzynia, diament i moneta. Niestety. Teraz gra piąta, ul, koniczyna, diament i plik. Gra szósta, złoto, podkowa, ul i gra siódma, gwiazda, safe i w bonusie jest wisienka, czyli ta zdrapeczka jest pusta, O, B. Pierwsza zdrapeczka przegrana. I jeszcze szczęśliwe linie z numerkiem dwadzieścia cztery. I teraz szukamy też po dwa symbole. Złoto i śliwka. Śliweczkę mamy tutaj. Tu jest śliweczka. I tu jest śliweczka. Złota nie widziałam. Teraz pik i gruszka. Pik jest tu. Pik mamy tu. Tu jest gruszka. I to wszystko. Teraz gwiazda i biedronka. Nie widzę ani gwiazdy, ani biedronki. Trefl i sakwa. Sakwę mamy tu. Trefl jest tu i tu. I więcej nie widzę. I teraz kości i arbuz.
Arbuz jest tu, a kości nie widzę. Teraz dzwon i pomarańczko. Tutaj jest dzwon. No i to wszystko. Ananas i diament. Diament. Ananas. Diament. No i to wszystko. Teraz słonik i korona. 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 Słonik. Ok. Teraz klucz i serce. Klucz i serce. Serce jest tu i klucz jest tu. Teraz księżyc i garnek. Garnek jest tu. Księżyc jest tu. Tu mam jeszcze księżyc. No i to wszystko. I teraz banan i cytrynka. Cytrynka, banan, cytrynka, banan, cytrynka i banan. No i ta zdrapeczka już jest przegrana. S N I. I zanim zdrapiemy sobie ostatnią zdrapeczkę, chciałabym ogłosić konkurs. Mam tutaj udawaną paczkę ekstra linii. Kupiłam po pięć zdrapek w różnych kolekturach. Mam tutaj dwadzieścia pięć zdrapek i wytypujcie, ile w tej e, udawanej paczce e, uda mi się wygrać. Powiem Wam numerki. Mamy jeden, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, siedem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, czternaście, szesnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. I zasady e, tego konkursu. E, wszystkie osoby, które mają ukończone osiemnaście lat, mogą brać udział w tym konkursie. E, wy, I wytypujcie, ile uda mi się wygrać w tej paczce. Czekam za wiadomościami do trzydziestego listopada do um, godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i codziennie zdrapiamy sobie po jednej zdrapce i wszystkie szczegóły są w opisie. Serdecznie zapraszam do zajrzenia i dzisiaj zdrapiamy sobie już ostatnią zdrapeczkę Deluxe siedem. Na premierze nie udało mi się nic w niej wygrać. Zdrapeczka z numerkiem czternastym. Szukamy czarnej lub niebieskiej siódemki. Niebieska nam mnoży. I zobaczymy, co tutaj mamy. jeden, dwa, cztery, pięć, osiem, dziewięć, trzy, pięć, dziewięć, dwa, trzy, sześć, trzy, pięć, cztery, osiem, dziewięć, jeden, sześć i cztery. No to zdrapeczka też jest przegrana. O N. I podsumowując, a dzisiaj na odcinek wydałam trzydzieści dwa złote. I tak w Yy, Owocowej Eksplozji udało mi się wygrać trzy złote. Szczęśliwa linia trzy złote, to już jest sześć złotych. dziesięć razy kasa dziesięć złotych, czyli to jest szesnaście. Tutaj kolejne trzy to jest dziewiętnaście. I to była przegrana. I na wydane trzydzieści dwa złote mam dziewiętnaście. Dziękuję Wam za oglądanie serdecznie. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, za wszystkie komentarze i zapraszam. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!